Podajemy im karmę taką, czy zbliżoną do takiej, jaką otrzymywały w miejscu swojego pochodzenia, a karma ta systematycznie w ciągu najbliższych trzech czterech dni zostanie tak przekształcona. To są niewielkie posunięcia zmieniające nieco objętość niektórych składników tej karmy, czy też godziny podawania, ażeby dostosować żywienie całej grupy do tego, do czego przyzwyczajony jest w pewien sposób Malcolm, ażeby to całe stado móc po tej adaptacji wspólnie połączyć.
I kiedy będą razem wszyscy?
Ja myślę, że po cichu, z dala od kamer, bo to jest wyzwanie spore, spróbujemy to zrobić może już pojutrze, w piątek. Później zostaje sobota, niedziela na również naukę tych rutynowych, codziennych działań związanych z obsługą, opieką nad zwierzętami. A od poniedziałku zaczną się kolejne takie milowe kroki w postaci łączenia z samcem, a jeśli pogoda dopisze, dzisiaj jest nie najlepiej, miejmy nadzieję, że sobota, niedziela będzie ciekawsza, że nas trochę